Witam, tu Samoyed Computers, a oto kolejny odcinek z Wiedźmina 1, edycja rozszerzona. Ostatnio robiliśmy zadanie pogrzebane wspomnienia, teraz pójdziemy do Kalksteina po nagrodę za tę kulę, zalecenie na kulę. Tu fajnie się są te kapliczki, ale niestety one nic nie dały na bestię. Nie będę wam spoilerował, co się z tą bestią stanie w ogóle, jak się to rozwiąże, ale ja znam zakończenie z tą bestią. Nie, do Kalksteina najpierw trzeba iść. To zaznaczyć trzeba karczmę. Ten zajazd. I idziemy. Bo do Mikula później pójdziemy. Jaskółcze ziele zbierzemy. Ważne jest zbierać te składniki do eliksirów też, bo z nich się robi eliksiry różne i oleje. Więc to jest bardzo ważne. O, i już będziemy. Fajnie tak kury gdaczą. Typowa wioska. Kupiec. Coś ma do zaoferowania?
Idziesz do Wyzimy? I tak cię nie wpuszczą.
Nie, nie ma niestety do zaoferowania. A szkoda.
Ciężka służba.
No, niestety. To jest krasnoludzki kowal.
Lepiej zachować czujność.
Kalkstein, Giego my mamy? Giego mamy?
Ładne rzeczy.
Tu nas Shani uleczyła. Tu jest Zoltan.
Nie, nie ma się gdzie śpieszyć.
Hazardista, antykwariusz. Tu myśmy robili te walki na pięści już też.
Stary już jestem.
Tu pijak.
Śmierdzi tu.
A co się dziwisz? Ze śmierci.
Bijesz się jak baba!
Dobra, to pójdziemy do tego Mikula po tą nagrodę za te zadanie pogrzebane wspomnienia.
Bijesz się czy patrzysz? Co to?
A jeszcze mamy tu biały mir zebrać.
Lepiej zachować czujność.
To po drodze będziemy tu zbierać. Jak będziemy szli do Mikula. O! Akurat nam się zrobiło, a chatka wiedźmy jest tutaj?
Nie bawię się tak.
Nie, opuszczany dom. To same opuszczane domy. No a tutaj będzie. To akurat po drodze. O. Jak zdążymy w tym odcinku też to odebrać nagrodę od Mikula za to zadanie. Bo tu musimy zanieść te płatki.
Czego chcesz?
Ale myślę, że to krótko potrwa.
Przyniosłem płatki białego mirtu.
Świetnie. Teraz przyrządzimy z nich miksturę.
Jak się ją robi?
Interesują cię wiedźmie tajemnice, co? Jeśli przyrzekniesz, że nikomu nie przekażesz tej wiedzy, zdradzę ci sekret.
Przyrzekam.
Słuchaj więc uważnie. Weź 2 uncje trupiego jadu, zmieszaj je z garścią płatków białego mirtu, wymów swoje imię w spak, zakręć się 3 razy przez lewe ramię, spluń w ogień i wymieszaj ponownie.
Strasznie to skomplikowane.
Wiedziałam, że żaden mężczyzna nie zrozumie wiedźmiej magii. Daj mi chwilę na przygotowanie mikstury.
Do zobaczenia.
To jednak zdążymy, tak jak mówiłem. Wam chyba teraz zaspoilerowałem. Możliwe, że w tym odcinku się dowiecie tego. Gołębie się przestraszyły.
Oj, oj. Zapiszę grę, bo to wygląda słabo. A to dlatego Kalksteina nie było w karczmie.
Zostawcie mnie w spokoju. Mówiłem, że nie oddam mojej pracowni za żadne skarby.
Oddasz dziadygo albo...
Albo co?
Wiedźmin, zabić go! Dziadem zajmiemy się później.
Nie sądzę.
Dorwaliśmy cię, Wiedźminie. Trzeba było nie zadzierać z salamandrą. Ten most będzie twoim grobem.
Jestem niewinny.
Oj, zobaczymy, czy nie będzie waszym czasem.
Nie rób mi krzywdy. Jestem niewinny. Nie rób mi krzywdy.
Zabiję cię!
Muszę jeszcze raz przemyśleć tę... Dziękuję, Wiedźminie. Ocaliłeś mnie. Chcieli mojego laboratorium, moich retort, alembików, pieców alchemicznych, moich skarbów.
Nie ma sprawy. Znam powody wydarzeń, których właśnie byłem świadkiem. Salamandrze brakuje sprzętu, żeby wykorzystać skradzione tajemnice. Bez aparatury na nic im wiedźmińskie mutageny. Prawie udało im się ukraść skarby Kalksteina. Prawie udało im się w Kaer Morhen. Prawie robi wielką różnicę. Gdybym wtedy został z Vesemirem, dzisiejsze wypadki potoczyłyby się inaczej. Tym bardziej, że zjawili się tu przeze mnie, przez decyzję, którą kiedyś podjąłem.
A czy gdybyś zawczasu znał konsekwencje, zdecydowałbyś tak samo?
No nie.
Nie, z perspektywy czasu widzę, że wolałbym inny rozwój wydarzeń.
Nic straconego. Następnym razem przemyśl to dobrze. Niezależnie od wszystkiego jestem ci wdzięczny za uratowanie życia. Gdybyś potrzebował składników alchemicznych do twoich wiedźmińskich eliksirów, przyjdź do mojej pracowni w Wyzimie. Dam ci specjalne ceny.
Zatem do zobaczenia.
Trzeba było nie bronić dziada. Znowu będzie gadał.
O czym mówisz?
Staruch tu przyłazi i cięgiem gada i gada, aż mnie łeb boli. Jeszcze raz przylezie, to go kamieniami obrzucim.
Lepiej go nie drażnij, to potężny alchemik.
Kapitan powiedział, puszczać ino tych, co glejt mają.
Wiem, wiem.
Jutro mnie pod bramę młyńską przenoszą. Tam mój będę stał. Jak glejt będzie, tam mnie szukaj.
Jeszcze od razu tą nagrodę
Tym bardziej, że zjawili się tu...
A czy...
odbierzemy.
Nie.
Nic nie zależy, gdyby...
Zatem
A to samo jest. To do karczmy trzeba iść.
No.
pozbyłem się guli skrypty.
Dziękuję, mistrzu, po stokroć. Trzymaj, oto mój miesięczny żołd. Ha, koledzy się ucieszą. Planowali iść skarby jakoweś, wydobywać skrypty, łopatę wziąć i ścianę jedną przebić.
Znalazłem tam dość świeże ciało młodej kobiety. Jej zwłoki zwabiły gule.
Ilsa? Nie, niemożliwe. Ja żem ją kochał, bardzo kochał.
Nie wiem, jak się nazywała. Prawdopodobnie otruła się.
Nie, nie! Wiedźma podła struła moją Ilzę! Czarcia dziwka truciznę mojej Ilzie! Nie!
Boleję nad twą stratą, ale miałeś mi powiedzieć coś o salamandrze.
Łoni glejty mają. Tylko łoni. Zostaw mnie. Ty masz złe oko i złe wieści przynosisz. Odejdź.
Nie zapomnij wspomnieć wielebnemu, że zająłem się gulami. Bywaj.
Teraz wszystko zbieramy. Oprócz tych broni oczywiście, bo nam się nie zmieszczą w ekwipunku. I idziemy do wiedźmy. A zacznijmy sobie tą chatkę Abigail. To jest dom w sumie. A w sumie jeden pies. Że to tak ujmę.
Jeszcze te zioła zbiorę. Jaskółcze ziele. O.
Czego chcesz?
Mikstura jest już gotowa?
Tak. Alwin, wypij to. I żadnego marudzenia.
Gorzkie.
Mówiłam, żebyś nie marudził. A teraz mów.
Abigail, boję się. Dlaczego oni obdarli pieska ze skóry? Dlaczego go skrzywdzili? Piesek był dobry, nikomu nie zrobił nic złego. I ta dziewczynka z domu za wioską krzyczała. Tak strasznie, nieludzko jakoś.
Niegrzeczne dzieci! Znowu znęcaliście się nad szczeniakiem wiedźmy? Za karę nie dostaniecie dzisiaj kolacji! Płynie niewinna krew, bratnia krew. Śmiechy mężczyzn i krzyki kobiety. Złe twarze, wykrzywione alkoholem i pożądaniem. Rżnij ją, pokaż jej, że jesteś mężczyzną. Złoto, złoto splamione krwią. Rodzi się bestia. Śmierć, kara ostateczna. Kto na nią zasługuje? Kto jest winien? Kto umrze? Bestia już raz umarła. Nie boi się śmierci. Jest śmiercią. Jak chcesz pokonać ludzką podłość, łowco bestii? Mieczem? Ty, który umarłeś, a wciąż chodzisz pośród żywych. Powiedz mi, kto jest winien? Kto mnie wezwał?
Wystarczy! To się może źle skończyć. Abigail, przerwij trans.
Już. Na moc siedmiu sfer opuść to ciało, zaklinam cię, odejdź.
Chce mi się spać.
Alwin, do łóżka. Przed tobą był tu inny wiedźmin, Berengar. Zostawił te notatki. Może ci pomogą.
Dzięki. Bywaj.
Teraz się przejdziemy do Wielebnego.
W ogóle w tym odcinku będzie chyba mało walki. To zła wiadomość dla tych, którzy lubią walki na tych moich odcinkach. Ale czasami trzeba fabularnie też coś zrobić.
Za kogo on się uważa?
Stanowczo.
Mów szybko.
Wiem już, skąd wzięła się bestia.
Wiedźma ją sprowadziła?
Nie. Bestię sprowadziła ludzka niegodziwość. W wiosce musiało dojść do jakiejś zbrodni. Aby zabić bestię, będę musiał dokonać sprawiedliwego osądu tej sytuacji.
To ciekawa informacja. Kiedy owieczki błądzą, dobry pasterz musi nawrócić je na właściwą drogę. Inaczej pożre je wilk. Dowiem się wszystkiego i znajdę sposób, by zaradzić problemowi bestii. Muszę zebrać mieszkańców. Oto twoja nagroda, Wiedźminie. 200 orenów.
Teraz kolejne zadania trzeba wykonać.
Jestem strasznym stworem lataczem.
Ogon salamandry. Powinienem się udać do Ota.
No to jeszcze zrobimy te zlecenie na górę i kończymy już odcinek. Niestety.
A co to?
Odmieniec. <laughs>
Tata kupi mi nową lalkę.
A, modlić się trzeba, żeby choroba dom ominęła.
Diabli nadali.
Mąż coś podejrzewa.
Zapije się jak co noc. Nic nie będzie słyszał.
Nie daj się zabić, białowłosy.
Zapije się jak co noc.
Co za dzień.
Nic nie będzie słyszał.
Która jest godzina oczywiście w Wiedźminie? 17, to jeszcze nie będzie bargestów.
Lepiej zachować czujność. Ale mnie suszy.
Co cię tu sprowadza?
Ponoć potrzebujesz krwi gula.
Ponoć potrzebujesz krwi gula.
Masz ją?
Spokojnie. Najpierw zapłata.
Ta krew jest mi potrzebna do badań.
O.
A może jednak rubedo będzie lepsze?
Nowy poziom. To wydajmy teraz te talenty i już kończymy odcinek. Kaj jest... Znaczy, gdzie jest to ognisko? Bo tu było gdzieś ognisko. A, tutaj. Co tu ulepszyć? Może styl srebrny? Art. Powalenie.
I może inni drugi poziom. I prześmijmy się godzinę.
Hej tam!
Już się robi noc tu. Widzę. To
Bogowie, dodajcie cierpliwości.
jeśli się spodobało, to kliknijcie łapkę w górę oraz suba. Oraz do zobaczenia do następnego odcinka. Cześć!